Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akillianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, 15 lat temu planeta Akillian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galactik Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akillianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Micro Ice, Sonny Blackbones to mój ojciec.
Co się stało?
Znalazłem jego bransoletkę.
Radzę ci przynieść, wiesz co, do miejsca, z którego uwolniłeś Klampa.
Zniknął? Musiało stać się coś złego.
Jesteś w nim zakochana?
Są wyczerpani. Przerwa raczej nic nie zmieni.
Chcesz wygrać, czy nie?
To jest zakazane przez ligę.
Co się stało? Cyklopy zostały wyeliminowane za oszustwo.
Nareszcie. Brać go. Jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swojego ojca, musisz być lojalny.
Nie martw się, D'Jok. Dam sobie radę.
Jestem pewien, że został porwany.
To bardzo ciekawe, co mówisz, Micro Ice.
D'Jok!
D'Jok?
Odcinek 23. Szantaż.
Przypomina mi się mecz finałowy sprzed 4 lat. Po wspaniałej, zaciętej grze Puchar Galactik Football został wywalczony przez drużynę Lightningsów, której niekwestionowaną gwiazdą był Warren. Puchar napełniany jest fluksem zwycięskiej drużyny i wysyłany w turnę po całej galaktyce, podczas którego rozświetla niebo barwami drużyny nad każdą planetą.
Po 4 latach znowu wracamy do miejsca, gdzie jego podróż się rozpoczyna. Puchar pojawi się na stadionie zaraz po tym, gdy poznamy zwycięzcę finałowego meczu pomiędzy drużynami Shadowsów i Snow Kidsów. Mam zaszczyt być tutaj razem z trenerami obydwu drużyn. Oto Aarch i Artegor Nexus. Mili panowie, wyobrażam sobie, co czujecie, wiedząc, że ten puchar wkrótce może należeć do któregoś z was.
Po raz pierwszy widzę puchar na żywo. To duże wrażenie.
Jeszcze większe wrażenie zrobi w barwach Shadowsów.
Byliście przyjaciółmi, teraz jesteście rywalami. Jak się czujecie w takim układzie?
Nie widzę w tym nic nadzwyczajnego. To przecież zdarza się w sporcie.
Liczy się zwycięstwo w pucharze. Nieważne, z kim wygramy.
Artegorze, porozmawiajmy przez chwilę o szokującym odkryciu, którego dokonał Aarch. Ujawnił oszustwo cyklopów w półfinałowym meczu. Czy czuje się pan dłużnikiem Aarcha?
Zdecydowanie nie. Niech liga wręczy mu medal. Ja chcę tylko puchar.
A ty, Aarch, jak czują się twoi zawodnicy?
Drużyna trenuje. Spokojnie oczekujemy konfrontacji.
Nie paraliżuje ich stawka meczu? Jak zaraz zobaczymy, wasz bramkarz Ahito nie jest zbyt żywotny.
<laughs> Tak, Ahito ma zwyczaj nagłego zapadania w sen, ale dopóki wyłapuje piłki, tak jak w ostatnim meczu, ma prawo do chwili wytchnienia. <laughs>
Właśnie do tego zmierzam. Czy oni nie są wyczerpani? Zagrali wspaniałe mecze, spełniło się ich marzenie o finale. Poznali najlepszych graczy w galaktyce. Wiele osób obawia się, że to wszystko, na co ich stać. Gdy spojrzymy raz jeszcze na to, co się działo w pierwszej połowie półfinałowego meczu z Technoidem, trudno nie podzielać opinii sceptyków. Innymi słowy, Aarch, czy Snow Kidsi wytrzymają trudy turnieju do końca? Czy są w stanie powalczyć o puchar?
Skoro poruszyłaś temat meczu z Technoidem, chętnie powiem, dlaczego tak się stało. Dzieciaki bardziej uwierzyły we Fluxa niż własne umiejętności. W pewnej chwili zauważyłem, że oddech zaczął im szkodzić. Swego czasu przeżyłem to samo ze smogiem. Flux w żadnym wypadku nie może być silniejszy niż radość z gry, a tej zabrakło moim piłkarzom, dlatego poprosiłem ich, by postarali się nie używać oddechu, a oni mnie posłuchali.
No cóż, Aarch, to była chyba dość ryzykowna strategia. Gdyby oddech nie wrócił, mogliście przegrać tamten mecz.
Oddech wrócił, bo moi zawodnicy na niego zasłużyli. Podjęliśmy wyzwanie.
Wyzwanie? To była loteria. Trener, który robi coś takiego, nie zasługuje na zwycięstwo.
Ja przynajmniej szanuję zawodników. Nie przyszłoby mi do głowy wykradać ich z innych drużyn.
Aarch ma na myśli Sineda.
Podczas pierwszych meczy był on graczem Snow Kidsów. Co się stało?
Synet szybko zrozumiał, że nie zajdzie daleko z trenerem, który nie pozwala mu się rozwijać.
Owszem, Sinedd ma talent, ale nie dostrzega błędów, których popełnia sporo.
Co masz na myśli?
Sinedd gra zbyt indywidualnie. Nie widzi różnicy między odwagą a agresją.
Styl gry Sineda, mówiąc delikatnie, jest raczej mało elegancki. Jak widać na tych ujęciach, bardzo często fauluje. Choć trzeba przyznać, że potrafi stworzyć widowisko. Jednak, Artegorze, powszechnie wiadomo, że Sinedd jest twoim faworytem. Z drugiej strony pozostali zawodnicy mają więcej doświadczenia niż on. Jak chcesz utrzymać równowagę w drużynie?
Odpowiedź brzmi smok. Dzięki niemu zdobędziemy wymarzone trofeum. Ale nie zamierzam tu wyjawiać naszych sekretów.
Jesteś bardzo skrytym człowiekiem. Otrzymujemy niewiele materiałów z waszych treningów. A ty, Aarch, powiesz nam coś o swojej drużynie?
Chętnie. Każdy z zawodników, których powołałem, ma wyjątkowy talent. Zacznę od Rocketa. To kapitan drużyny i jednocześnie znakomity rozgrywający. Na formacji obronnej króluje May, która wbrew pozorom jest bardzo twardą zawodniczką i nieraz nas jeszcze zaskoczy. Obok niej występuje Tran, który równie skutecznie broni dostępu do bramki swojego brata Akito. Tię podziwiamy od samego początku. Jako pierwsza użyła oddechu. Ciężar odpowiedzialności za wynik zbyt mocno spoczął na jej barkach.
Tak, stała się obiektem wielu złośliwych fauli. Przeciwnicy dobrze wiedzieli, jakie zagrożenie stwarza ta zawodniczka.
To dlatego tak ważny jest D'Jok. Musiał poprawić celność. Teraz już niczego mu nie brakuje.
Czasami można odnieść wrażenie, że D'Jokowi uderzyła do głowy woda sodowa.
No cóż, każdy zawodnik musi sam poradzić sobie z presją sławy. Mogę tylko powiedzieć, że D'Jok jest u szczytu swoich możliwości. Drużyna stanowi jedność, a wszyscy gracze znają w niej swoje miejsce.
Micro Ice też?
<laughs> Zwłaszcza Micro Ice. Jest nieprzewidywalny, dzięki temu już nie raz wyratował nas z poważnych opresji. Micro Ice jak nikt potrafi zaskakiwać swoją grą.
Najczęściej w złym tego słowa znaczeniu.
Faktem jest jednak, że po raz pierwszy w historii drużyna z Akillian dotarła do finału Pucharu Galactik Football. Teraz przyjdzie im spotkać się z równie walecznymi Shadowsami. Naszym kibicom gwarantuje to wielkie emocje. Popatrzmy teraz na najpiękniejsze dotychczas akcje.
A więc kto zdobędzie to wspaniałe trofeum? Kto będzie święcił chwilę triumfu? Odpowiedź jest w nogach zawodników moich dzisiejszych gości. Dziękuję, że znaleźli panowie czas na wizytę w studio tuż przed wielkim finałem Pucharu Galactik Football.
Dziękujemy, Kali.
No dalej! Znacie te ustawienia na pamięć. Przyłóżcie się!
Jest twoja, D'Jok! D'Jok! Pudłujesz już trzeci raz! Trzeci raz! Co się z tobą dzieje?
Tylko spokój nas uratuje. Musimy poprawić parę rzeczy i wszystko będzie dobrze.
D'Jok, masz jakiś problem?
Nie, nie, w porządku. Jestem tylko trochę zmęczony.
Więc lepiej wypocznij, bo przypominam, że finał już za 3 dni. Sam mówiłeś, że zwycięstwo jest naszym przeznaczeniem.
Tak, brawo! Snow Kidsi są najlepsi! Snow Kidsi rządzą! Kochamy was!
Mogę zrobić zdjęcie?
Puchar jest nasz! Chodź do nas!
To D'Jok.
Wypuścili go. Zmienili plany. Co oni kombinują?
Dziś wieczorem będzie duże przyjęcie z udziałem rodziców. Przywitają ich w Astroporcie.
Świetnie. Musimy skontaktować się z D'Jokiem. Teraz albo nigdy.
Lot numer 911, brama A. Przypominamy pasażerom o obowiązku poddania się kontroli celnej.
Tam są! Mamo!
Micro Ice, tak długo cię nie widziałam. May, moje dziecko.
Ja, kochanie.
Stella, przyleciałaś.
Oczywiście. Mieliście spokojną podróż? Dobrze być znowu razem.
Tak, tak się cieszę, że cię znów widzę. Wszystko w porządku? Powiedz, że w porządku.
Oczywiście, że tak. Czemu o to pytasz?
Nie wiem. Miałam przeczucie nadchodzącego zagrożenia.
Maju, jesteś kiepskim jasnowidzem. Nic mi nie jest, naprawdę.
Skoro tak mówisz...
Co tak długo? Zgubili się?
Tio, jak ci to powiedzieć? Twoi rodzice są na Genesis już od 5 dni. Przyjechali służbowo.
Co? Czemu się nie odezwali?
Może nie chcieli przeszkadzać?
Tak, pewnie.
Tak mi przykro, kochanie.
Niemożliwe.
Tatuś!
Zoelin, Alcorin, witajcie!
Tęskniłam się.
Ja również.
O!
To dzięki wam tu przyleciały? Dziękuję. Jestem wielce uszczęśliwiony. To jest moja żona, Alcorin. Oraz córka, Zoelin.
Zoelin, jesteś bardzo ładna.
Ach, czeka nas tutaj mnóstwo zabawy.
Jest taka piękna. Nie zrobiłem z siebie głupka, prawda?
Prawdę powiedziawszy, to...
Dobra, wystarczy. Wolę nie wiedzieć.
Powiedz mi, jeśli coś cię dręczy. Jesteś taki blady.
Pójdę się trochę odświeżyć i zaraz wracam.
Jestem Corso, przyjaciel twojego ojca.
Zostaw mnie!
Blaylock wymienił cię za Soniego.
Czego ode mnie chcesz?
Jestem po twojej stronie.
Nie możesz nic zrobić.
Wiesz, gdzie on jest?
Nie, zabrali go gdzieś. Nie wiem dokąd, ale jestem pewien, że tylko ja mogę go uratować.
Znajdziemy go i bez twojej pomocy. Cokolwiek rozkazał ci Blaylock, nie rób tego. Ten człowiek nie ma skrupułów, nie wierz w ani jedno jego słowo.
Czemu zawdzięczamy tę wizytę?
Witam, jeszcze się nie znamy. Jestem Rocket, kapitan Snow Kidsów. Dzisiaj odbędzie się przyjęcie dla naszych rodziców.
Co za wspaniały pomysł. Niestety mamy dziś ważne spotkanie dyplomatyczne. Dziękujemy ci za zaproszenie.
Tia tak bardzo na was czeka. Pamiętacie Tię? Państwa córkę.
Nie podoba mi się ten ton, młody człowieku.
Od lat staramy się z mężem, żeby nasza planeta zaczęła wreszcie prosperować. Wymaga to od nas wielu poświęceń.
Są rzeczy, których nie wolno poświęcać. Wasza córka zrobiła dużo więcej dla Akillian w ciągu tych kilku meczy niż wy w całej swojej karierze. Ona was potrzebuje. Pamiętajcie o tym.
Co cię tu sprowadza?
Jestem tu z powodu Metafluxa. Wytworzyli go Sony Blackbones i Clamp, ale jeszcze go nie ujarzmili.
Co? Metaflux? Mówiłaś, że...
Nie mogłam rozmawiać. Jestem przekonana, że wśród członków Stowarzyszenia Fluxa jest szpieg, który pracuje dla Blaylocka.
Jesteś pewna?
I ja tak myślę, wielki Simbro. A to dopiero początek.
Książę Maddox! Zgubiłam ślad Soniego i Metafluxa.
To bardzo niepokojące. Jak bardzo jest w to zamieszany Blaylock?
Ten przeklęty Blaylock od lat knuje za moimi plecami.
Ale to przecież ty jesteś prezesem Technoidu. Czy nie możesz...
Blaylock jest szanowanym członkiem naszej organizacji. Muszę mieć konkretne dowody.
Zdobędziemy je. Nie może bez końca pozostawać w ukryciu. Będzie musiał podjąć jakieś ryzyko.
Tak, ale do tego czasu jesteśmy bezradni. A to mi się wcale nie podoba.
Proszę.
Nie przeszkadzamy ci? Poświęcisz nam kilka minut? Rocket, Kira i ja chcemy zacząć wszystko od nowa. Stworzyć kochającą się rodzinę.
Czy i ty tego chcesz?
<clears throat> Cóż, no tak właśnie. Pracuj sobie spokojnie, spotkamy się później, synu.
To wszystko dzieje się dzięki tobie, Rocket.
Kto? Kto tu jest? Corso? Myślałem, że odleciałeś razem z Sonym i Metafluxem.
Sprawy się komplikują.
Gdzie jest Metaflux?
W rękach Blaylocka. Sony również.
To katastrofa.
To nie wszystko. Jest w to zamieszany D'Jok, choć nic nie mówi. To nie jego wina. Blaylock próbuje nim kierować.
D'Jok? Ale czemu?
Blaylock szantażuje go, żeby odzyskać Metafluxa. Clamp. D'Jok jest synem Soniego.
Synem?
Nie ma czasu na wyjaśnienia, Clamp. Proszę cię tylko, żebyś miał oczy otwarte. Daj znać, jeśli coś cię zaniepokoi.
Witam was wszystkich. To cudownie, że jesteście tu dzisiaj z nami. Szczególnie tyczy się to rodziców piłkarzy. Dziękuję całej naszej ekipie, Dame Simbai, Klampowi i Dijado. Dzięki wam przybliżamy się do zwycięstwa. Chcę także podziękować tym, którzy na boisku wywalczyli nasz sukces. Snow Kidsom! A więc zaczynamy przyjęcie!
Brawo!
Adim, co ty tu robisz? Nie powinnaś być z władzami ligi?
Nie, wolę być tutaj razem z wami.
No dobra, zrozumiałeś?
Tak, tak. Podchodzę, oferuję jej coś do picia i mówię komplement. Nie wiem czemu, ale czuję, że znowu mi się nie uda. Patrz, idzie twoja mama. Zobaczymy, czego ty się nauczyłaś.
O, tutaj jesteś. Zdobyłam kolejne kontrakty. Najpierw dwie sesje fotograficzne, a potem...
Mamo, posłuchaj, nie zrobię tego.
Co? Wiesz, co to oznacza? Pomyśl o karierze!
No właśnie, nie myślę o niczym innym i niech nikt za mnie tego nie robi. Jestem piłkarzem, a nie supermodelką.
O, cześć, Zoelin. Chciałabyś się czegoś napić?
To miłe. Pewnie. Poproszę.
To musi być sen. To musi być sen.
To musi być koszmar. To musi być koszmar.
Czekaj, pomogę ci.
Jestem beznadziejny.
Ja tak nie sądzę.
Dzięki. Jesteś super.
Tata? Mama? Co tutaj robicie?
Zdaliśmy sobie sprawę, że nie byliśmy z tobą w czasie turnieju, ale to nie dlatego, że o tobie nie myślimy.
No, chyba trochę tak.
Twój kapitan udzielił nam lekcji i miał rację.
Mój kapitan? Rocket przyszedł do was?
Tak. Muszę powiedzieć, że ten młody człowiek jest odważny.
Zaraz wrócę.
Co się dzieje, D'Jok? Dlaczego z nikim nie rozmawiałeś?
Nie mam ochoty rozmawiać.
Nawet ze mną?
Odbiło ci? Nie możesz jej tak lekceważyć. Nie rozumiesz, że jest w tobie zakochana?
Zakochana we mnie?
To, że myślisz tylko o zwycięstwie, nie znaczy, że możesz na wszystkich się wyżywać. Zwłaszcza na najbliższych.
Przepraszam, ale...
Ha? Co go gryzie?
Tegoroczny finał Pucharu Galactik Football będzie jednocześnie konfrontacją dwóch najlepszych napastników tego turnieju. Sineda z Shadowsów oraz D'Joka ze Snow Kidsów. Dwie wschodzące gwiazdy i tylko jeden puchar. Posłuchajmy, co Sined ma do powiedzenia o swoim przeciwniku.
D'Jok? <laughs> Wszyscy wiedzą, że jestem od niego lepszy. Dużo lepszy. On jako jedyny chyba w to nie wierzy.
Jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swojego ojca, musisz współpracować. Wybór należy do ciebie.
W następnym odcinku.
Nie!
Finał Pucharu. Nasz sen. Niestety, jeśli będziecie tak grać, ten sen zamieni się w koszmar.
Chcesz wiedzieć, który z nas jest lepszy, tak?
Udowodnię ci to na boisku.
Generale, prototyp gotowy.
Dobrze, bardzo dobrze.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Leszek Zduń, Janusz Wituch, Anna Apostolakis, Iwona Rulewicz, Stefan Knothe, Magda Krylik, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Jarosław Domin, Robert Tondera, Paweł Szczesny i Dariusz Odija.